Że wchodzisz, aha,
Wiesz co, ja nie wiem, bo ja zdecydowanie, wiesz, nie jestem kompletnie na tym etapie nawet, żeby mieć jakąkolwiek współpracę komercyjną większą na kanale, chociaż jeżeli ktoś nie chce być bezbronny jak DenisZałęcki podczas zatrzymania, to zapraszam do sklepu broń.pl, tak na marginesie.
broń.pl.
<laughs> Tak mi spontanicznie wyszło, ale to jest taka tylko afiliacja. Ale wiesz, o co chodzi, ci ludzie często mają po prostu komercyjną współpracę, że bez przerwy, tam, no słuchaj, Lexi żyła z tego, że co drugi dzień się malowała przed kamerą i pokazywała, jaki ma podkład, a jaki krem pod oczy, a jaka szminka, a jaka kredka, jaka konturówka, a jaki błyszczyk, nie?
No i słuchaj,
I po prostu wszystkie te firmy jej buliły za to ciężkie pieniądze.
no i słuchaj, no i tak. No dobra, to tak ciężkie pieniądze jej buliły, że jak ją zatrzymano teraz do afery właśnie tych loterii i tak dalej, to biedna Lexi za kaucję zapłaciła i mówi, że ona nie ma pieniędzy, będzie musiała jednak walkę w Fejmie wziąć teraz i znowu walczyła w tym Fejmie, a niby nie chciała walczyć już, ale musi, bo jest w ciężkiej sytuacji.
No, to w ogóle jest straszne. W ogóle cała ta federacja FameMMA to jest coś dla mnie dramatycznego.
No.
No, żeby się youtuberzy lali po pyskach dlatego, że są znani, mają jakieś na sztukę dramy między sobą, to jest dla mnie nie do pojęcia moim umysłem.